Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podziel wymienione substancje i mieszaniny na rozpuszczalne w wodzie, nierozpuszczalne lub słabo rozpuszczalne oraz tworzące z wodą koloidy. Wpisz ich nazwy w tabeli. No i mamy tutaj rozpuszczalne w wodzie. Rozpuszczalny w wodzie jest cukier. Następnie mamy siarczan sześć miedzi. Możecie słownie siarczan sześć miedzi lub C U S O cztery. Sól kuchenna. Znów możecie tak lub N A C L. Mąka nie, skrobia nie, kisiel. Mamy ocet i kwasek cytrynowy. Ok. Teraz mamy nierozpuszczalne lub słabo rozpuszczalne w wodzie. No i zaczynamy od piasku, bo nam się nie rozpuści. Następnie mamy sproszkowaną kredę. Napiszemy kreda. Ok. Następnie jest mąka, skrobia nie, kisiel nie, olej i nafta. A teraz będziemy mieć koloidy, czyli żelatyna, skrobia, kisiel i to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.